Ha, ha, ha.
Powiedzmy. <laughs> O Jezu. Boże, ja chcę już fałkę.
A ja chcę już KW1. Chociaż.
Ojku. Kurde, gdzie jedziemy? Spróbuję tam podjechać do ciebie.
Może do miasta. Pokampić trochę.
Ktoś nas usłyszał, co tak jest. Znaczy napisał.
Mhm.
Odznaczył.
To jest sztuczka dopiero. Mam czołg, który ma maksymalną prędkość prawie 60 km na godzinę, a już mam najlepszy silnik,
Mhm.
a do 40 nie mogę dociągnąć.
Pamiętaj, że życie zaczyna się po 40, więc wiesz.
No, przydałoby się przyspieszyć. Albo nie, lepiej. <laughs>
<laughs>
Zwolnię. Czekaj, muszę zwolnić. O, szóstka jest ok.
Parkowanie. Równoległe. Całkiem niezłe.
Czekaj, tak.
Dawaj za tymi mechami pojedziemy.
Ech, parkuję, czekaj.
<laughs> Parkuję sobie.
Ach.
Ej, Churchill mi się tu wpieprzył.
Ten to już zaparkował w ogóle.
O, <laughs> dobrze, że tam nie zostałeś, bo...
Tutaj nikt nie zajmuje tego miejsca. <laughs> Muszę przeparkować, czekaj, o.
<laughs>
<laughs>
To ja tuż za tobą.
Ijo, ijo. Churchill, rozjechałeś coś. Dobra, trochę się pozjeżdżali, daliśmy im czas. Teraz czas na zabijanie. I za szybko jedzie. Ej no, Churchill, nie zostawiaj mnie. Jadę za Churchillem.
No to ja pojadę za wami.
Ma duży poziom. Znaczy ma dużą cyferkę.
No, mi też się podoba jego HP.
Więc wydaje się być... Oh no!
Co tam wjechało?
PZ3.
PZ3. To strach się bać. O, czekaj, po prawej coś mamy.
Nie dostrzeliłem. On chce walczyć. Oż ty. Oho! Artyleria na strzała go strzela.
Churchill tu jedzie, Churchill tu jedzie!
Z której strony, bo ja się przewróciłem.
Dobra, już zdjęty jest.
O nie, tam jest KW1.
Do licha nie przebiliśmy pancerza. Przebiliśmy pancerz. Tak, kto mnie przepycha tam?
To ja, to ja.
No i przez ciebie nie mam fraga. Nie! Obraziłem się teraz. Au!
To nie ja.
No i właśnie to się stało. Jednym strzałem obie gąsienice mi uszkodził, więc chyba musiało przejść na wylot.
O fuck, co tam strzela? T2... Sorry, stary.
Więc chyba przeszło na wylot w takim razie.
Nie lubię tej mapy. Nie podoba mi się. Strasznie chaotyczna.
Przeszarżować ich.
Jadę staranować T25.
A, bo oni tutaj są już.
Fuck.
No nie strzelajcie we mnie, ja strzelam pierwszy.
Brawo.
No.
50 do 80 dla Saigotina. A ja teraz taranuję tego gościa. Wahaha. Dzień dobry. Nie strzela się w ścianki. Do widzenia.
Ach. Go zdupcył. Ros. Dwa czołgi zostały. Jeden tam walczy.
Ale ekipę mamy, stary. To jest coś.
O Jezu, KW1S? Jak to nie zapomnieć?
Auć.
Jego tu nie było. O nie, on tam naprawdę jest. O mój Boże. Ale te 34 jeszcze z nim nie walczyłem. Czas przetestować śmierć w ten sposób.
No nie zajeżdżaj mi drogi. Świetnie.
Ej, nie zajechałem.
Najpierw M18, później T34. O, i śmierć się spotkała.
Naprawdę, nie widzę cię nigdzie. O, mój! Kur! A było pokazane, jakbym trafił. Ciekawe, czy chociaż krytyczne mi zaliczy.
Ty, ale pięknie wygraliśmy tą bitwę.
No.
Na początek jest nieźle.
O kurde, wygraliśmy. I to jak?
Dobra, chyba Arti się odezwał. To jest.